Mieczysław K. Zapraszam cię na strych zwierzeń.
A co? Co stało się?
Już usiądź wygodnie i teraz opowiedz nam, co ci się tutaj najbardziej podoba, a co najbardziej się nie podoba się tobie tutaj.
No to czemu nie? Tak, tak to podoba się. Kurczę, ale wszystkie ceny, kurczę, drożeją, kurwa!
Mieczysław, proszę cię uspokoić. Powiedz, dlaczego taki jesteś rozdrażniony i wesoły.
Bo, no rozumiesz, tak, jak ja był tam u siebie na wiosce, to mnie żonka kapusty zgotowała w talierku, a tu kapusty nie ma. Same tylko takie, kurwa, te, bulwa bryzgana, kurwa, i ogórki kiszone.
A co ty myślałeś? Jesteś w reality show.
Kie tam, kurwa, reality show. Spierdalaj, kurwa.
Mieczysław, a co ci się... Co się stało dzisiaj rano między tobą a Staśkiem? Opowiedz.
Kurwa, Stasiek tam, bo to taki łachudra on jest. On mądry, że on z Makaulan przyjechał, pięć lat w P G R-ach robił i on będzie kurwa stawiał się. To wziął raz pierdolnął lewą ręką w niego w głowę i on upadł. O, o, le, lekarz przychodził aż.
Wiesz, że takie zachowanie nie jest popierane przez wielkiego gospodarza.
Tam pierdolę cię, wielki gospodarty, że ja mógł robić co, co chcę, kurwa i...
To ja nie wiem, po co ty tutaj przyszedłeś. W przeciwnym razie, jeżeli się nie uspokoisz, to będziesz musiał zostać wydalony z domu wielkiego gospodarza.
Daj kurwa mikrofon ten. Wszyscy tobie tutaj. Chuj tu.